Wszyscy zostajemy w domu, nikt się nie musi z tego domu wynosić. A co lekarze tutaj stwierdzą? Może nic nie stwierdzą, zobaczymy. Także Turcja fajna, na cycki, na dupkę, na ząbki to tak. Na leczenie zobaczymy, właśnie może trafimy na kogoś fajnego, ale będziemy już pewnie szukać prywatnie.
Kiedy będzie.
Witamy Was dzisiaj na naszym balkonie w Kusadasi. To będzie film pod tytułem Debiut naszego balkonu, dlatego że właśnie tak jak nagrywaliśmy w Akbuk filmy pod pergolą, tak teraz będziemy nagrywać filmy, filmy na balkonie. Tutaj mamy ten balkon od kuchni, on jest z widokiem na właśnie góry. Z drugiej strony mamy widok na morze, też bardzo fajny, ale nie mamy tam jeszcze...
Tak, widok bardzo fajnie.
<laughs> Ale nie mamy tam jeszcze właśnie urządzonego balkonu, więc na razie będziemy nagrywać tutaj. Dzisiaj właśnie Hussein chciał Wam zaprezentować, co kupił na takie drugie śniadanie. Jesteśmy już po pierwszym śniadaniu, to jest nasze drugie śniadanie i za chwilę Wam o tym opowiem. Dzisiaj też właśnie pochwalę Wam się tym moim ekspresem do herbaty, który pokazywałam w filmie, gdzie kupowaliśmy całe A G D do tureckiego mieszkania. Zrobiłam bardzo mocną, ale ja lubię mocną, ale tam masz wodę, dla mnie taka. Hussein lubi herbatę, która jest taka bardzo łagodna, przejrzysta. Ja lubię taką bardzo mocną, ale zobaczymy, co tutaj nam wyczaruje. Jeśli chodzi o ten ekspres, on jest elektrycznym ekspresem do tureckiej herbaty. Jest, powiem Wam, fenomenalny. Naprawdę jestem tak zadowolona z tego ekspresu, dlatego że on po prostu zagotowuje szybciej wodę i jest taki, wiecie, że stoi i ja go mam tak zawsze pod ręką. Jak mam kuchenkę właśnie gazową zastawioną jakimiś garami, to to nie przeszkadza, bo on sobie żyje własnym życiem. Jest też właśnie ze stali nierdzewnej, bardzo trzyma ciepło. I naprawdę ekstra górki są, Hussein jest. Wychodzi powoli słońce, dlatego że mamy gdzieś godzinę dziewiątą rano. To tutaj tak powiem Wam, od dziesiątej do jedenastej jest troszkę słońca, a później znów całe popołudnie jest już właśnie cień. Słuchajcie, no to nic, oddaję głos Husseinowi. O, ja mam troszkę ciemniejszą herbatkę, czyli tak jak lubię. No i co to kupiłeś? Co to jest za jedzenie?
To jest e, nazwisko Boyos.
Bojos.
Boyos tylko jest egejski, egejski e, kraj jest e, Boyos.
Nadegejski.
Najpopularniejszy tylko tutaj jest.
No.
İzmir albo wiesz, Aydın ten e, kraj jest. Ten bardzo popularny dla śniadania.
Wiesz, jaki ciasteczka, jaki, wiesz, mały chleb.
Taka bułeczka, taka bułeczka śniadaniowa.
Mhm. It's not like millefeuille, no, it's not like the, ten nie jaki francuskie, e, wiesz, French cake, it's like more like börek.
Mhm. Powiem Wam, że to nie jest takie francuskie ciasto, jest w ogóle spójrzcie jak ładnie. Mówiłam Wam, wychodzi słońce, już będzie na nas padać. I tutaj właśnie to jest taki jakby nie burek, nie francuskie ciasto, takie tureckie, ale właśnie takie warstwowe.
Tak. Najpopularniejsze e, bez, e, tylko, e, wiesz, bez, to, to jest, czekoladowe jest, to, to, je, pierwsze czekoladowe, drugi ja kupiłem tahiny, ale normalne bez, tylko boyoz, be, bez czekoladowe, bez tahiny, ale ja nie chcę e, bez, e, wiesz, tak, wiesz, be, nie ma sensu dla mnie bez.
Bez nadzienia.
Bez bardzo dobre dla śniadania, kiedy robisz śniadanie, dobre, ale ten ja chcę, e, tak, ja chcę jeść, wiesz, dlaczego, że ja nigdy nie jadłem, no, Asia nigdy nie jadłeś, dlaczego, że ja kupiłem dla Asia, zobaczmy jaki smakuje będzie i dla ciebie e, zobaczmy jaki, e, jeśli ty będzie lubisz albo nie, wiesz, ale zobaczymy teraz powoli, powoli startować i zobaczymy, je, e, jeśli będzie rekomenduję albo nie.
Do herbatki. No. Jeśli chodzi właśnie o te bułeczki, to takie śniadaniowe bułeczki. Hussein kupił z tahini i z czekoladą, więc fajnie, dlatego że je się podobno je tak normalnie do śniadania.
Tahiny.
No ja próbuję to z tahini, dlatego że ja uwielbiam tahini.
Mm, mm, bardzo dobre.
Mmm, a pyszne.
Mm, tahin naprawdę dobre.
Mm. To jest, powiem Wam, taka bułeczka właśnie do herbaty, do tego, żeby sobie zjeść na drugie śniadanie.
Mhm.
My zazwyczaj nie jemy takich słodkich śniadań, ale dzisiaj stwierdziliśmy, że to jest taka okazja, debiut na naszym balkonie. Spójrzcie, jakie tutaj jest właśnie słońce. Ono tak wychodzi powoli, powoli i teraz właśnie będziemy mieć słonecznie.
Mhm. Normalnie bez Nutella, bez tahiny kosztuje piętnaście tureckie lira, piętnaście.
Mhm.
Ale z Nutella albo tahini dwadzieścia tureckie lira.
Nutellą i tahini. A, no to tylko pięć lir różnicy, no to może być jeszcze, no to po dwadzieścia.
Mm, mm.
To Hussein za cztery dał osiemdziesiąt lir. No to pyszne.
Mm.
Powiem Wam, że właśnie ja mam taką fazę na tahini. Zobaczycie bardzo dużo filmów właśnie z tym, że mam fazę na tahini, dlatego że odkryliśmy taką pidę z tahini. Czyli turecka pizza właśnie z pastą sezamową.
Mm. O, super, tak.
No ja teraz y, siedzę właśnie cały czas na TikToku i wyszukuję różnych takich przepisów tureckich właśnie z tahini. Ale co Wam e, chcielibyśmy jeszcze dzisiaj powiedzieć, oprócz tego jedzenia i super ekspresu do herbaty, to jest, słuchajcie, mm, służba zdrowia w Turcji, ale również aktualizacja choroby Husajna. Ja tak mówię choroby Husajna, dlatego że kiedyś jak wrzucałam Wam jakieś filmy o tym, że właśnie zrobiliśmy badania w Turcji, jak Husajn dostał też przepisane jakieś tam leki, to właśnie mówiłam Wam też o cenach leków w Turcji, jak to wygląda, ile to kosztuje. Chodź, Pysiu.
O, nawet Pysia przyszła, patrzcie, nawet Pysienka przyszła. Chodź, nagrywamy film. O Jezu, ona by zjadła tahini, ona najbardziej lubi właśnie tahini, to ją to interesuje bardzo. I herbatkę by też się napiła. Ona jest tureckim pieskiem. I właśnie w tym filmie, gdzie mówiłam Wam o lekach w Turcji, ile to kosztuje, że Turcy właśnie mają ubezpieczenie zdrowotne, mają te leki za darmo, no to mówiłam Wam właśnie, że Hussein zmaga się z zatkanymi zatokami. Tylko powiem Wam, że to jest na tyle ciekawe z tymi zatkanymi zatokami, że to nie przechodzi. A, i tutaj pierwsze takie podejście właśnie do lekarza, jakie mieliśmy, to była, to było to, żeby wyeliminować możliwość jakichś bakterii. A i Hussein dostał dwa razy różne antybiotyki i odczekał jakiś czas i to w ogóle nie pomogło.
Tak, spray
Ja też, no spray, antybiotyki, wiecie, bo to po prostu najp- najpierw jest takie podejrzenie właśnie jakiejś tam bakterii. Później ja stwierdziłam, że to jest może wiosna i po prostu my żyjemy w Akbuk na tej wiosce, może to jest pylenie czegoś, może właśnie o to chodzi, że musi przejść ten sezon i po tym sezonie jakoś samo to przejdzie. Ale słuchajcie, jest już tutaj właśnie... <laughs>
reklama. <laughs>
Tutaj mówi, że reklama jest z Nutellą, ale jest już po sezonie i wiecie, to pylenie to wszystko ustało, a alergia dalej jest. Alergia, no właśnie, dlatego, że lekarze tutaj zainsynuowali, że to będzie alergia. Dlatego, że to jest takie, powiem Wam, tutaj zatkane jakby właśnie zatoki, ale nie ma żadnego kataru, nie ma, wiecie, nic Husajna też nie boli. To jest takie bezobjawowe, więc to jest takie bardzo dziwne. Dlatego padła tutaj sugestia ze strony lekarzy, że trzeba wykonać testy na alergeny. I powiem Wam, że Hussein się na te alergeny zapisał w końcu, dlatego że się przeprowadziliśmy, też musieliśmy jechać do szpitala, do Aydın. I powiem Wam, że ciekawe jest to, że te objawy pojawiły się półtora roku temu. My jesteśmy ze sobą naprawdę jedną trzecią ponad życia i ja tak analizowałam, czy to kwestia właśnie, jakie alergeny się pojawiły w naszym życiu, że nagle coś się takiego zmieniło. I ja stwierdziłam, że to schodzi się tak w czasie i z objawami w momencie, kiedy właśnie e, przygarnęliśmy pysie do domu. Dlatego, że czytałam, że alergia na zwierzęta często tak właśnie objawia się takim zatkaniem tutaj, niedrożnością, ale bez konieczności właśnie kataru, czy jakiś tam, wiecie, kaszlu, czy czegoś na skórze. No i właśnie tak się baliśmy i powiem Wam, że zanim pojechaliśmy do tego szpitala w Aydın, to tak się śmialiśmy, że ktoś będzie musiał z domu się wynieść i albo po prostu pozbędziemy się szansy, co nie wchodzi w grę, albo po prostu Hussein będzie musiał się wyniósł, wynieść z naszego mieszkania.
E, wiecie, śmiech śmiechem, ale ja byłam tak na dziewięćdziesiąt procent pewna, że to będzie pies. Dlatego, że Hussein właśnie, o, tutaj jest cień, schowam głowę. Hussein powiedział, że wytrzyma na słońcu, ja się schowam trochę do cienia, bo już mi gorąco i powiem wam, że e, właśnie byłam pewna, że to jest pies. Dlatego, że w przeciągu półtora roku nic innego nie zmieniło się w naszym życiu, więc to musiał być pies. Pojechaliśmy na te alergeny, to właśnie Husseinowi zrobili tutaj, wiecie co, długopisem takie kółka i dali chyba dwanaście czy osiemnaście tych alergenów, chyba dwanaście. No i tam były troszkę takie bąble wyszły, ja mówię, widzisz, to będzie jednak jeden taki był duży bąbel i to się wydawało, że to właśnie będzie z psa.
A little bit.
Ale i mówię, że dobrze trafiłam, tak trafiłam, po prostu wiedziałam, że to będzie z psa, bo zrobiłam dochodzenie, jeszcze wam nie dokończyłam, że Hussein w dzieciństwie nie miał żadnego zwierzęcia. Tam matka nie pozwalała, nie było kota, nie było psa, niczego nie było w domu. I mówię, Hussein, to ty mia- nie miałeś styczności, masz pierwszy raz styczność z psem, to na pewno będzie szansa. No i słuchajcie, strasznie było nam smutno, żeby się szansy pozbyć. Przecież to jest taka pisiunia, pisiuniu, nigdy byśmy się...
She said that she will get rid of me if I will have an allergy to Shansa, not uh, Shansa, she will get rid of me.
No tak, słuchajcie, trzeba by było podjąć taką decyzję. Widziałam raz takiego śmiesznego TikToka, że właśnie kobieta miała chyba psa, urodziła dziecko i później, że dziecko miało alergię na właśnie psa i decyzja, kogoś trzeba się właśnie pozbyć i wystawiła dziecko za drzwi. Słuchajcie, zrobiłabym tak samo, dlatego że pysia jest nie do oddania i po prostu nie można byłoby się jej pozbyć. Ale właśnie co wyszło z tych alergenów? Nic, Hussein nie ma żadnych alergii i powiem wam, że to już robi się takie, no, bardzo ciekawe, z tego względu, że my nie wiemy, w którą stronę za bardzo iść. A lekarze, jeśli chodzi właśnie o samo to podejście lekarzy tutaj, to powiem wam, że jest takie jak i w Polsce. E, już nie mówiąc, jakie jest w Holandii, bo w Holandii to jest e, paracetamol, e, patologia, ale e, dla mnie ta współczesna medycyna to jest, e, wiecie, nie takie niekoniecznie leczenie ludzi, a bardziej taka diagnoza i takie e, półśrodki polegające na tym, że oni z czymś trafią albo nie.
Hayır.
Zmieniliśmy trochę kąt kamery, dlatego że nas tak zaczęło przypiekać i w twarz, że ja w ogóle pewnie miałam taki grymas twarzy nieciekawy na tym filmie, jak wam wszystko opowiadam. Ale tutaj jest lepiej, tylko nie macie widoku na górę. E, no i powiem wam, że jakby... O, Pisia tam zeska. Chodź tu, Pisiu, chodź. Czekajcie jeszcze, Pisiu, no jak bez Pisi ten film? No, to teraz już bez grymasu na twarzy nagrywamy dalej. A, i właśnie jeśli chodzi o to, w jaki sposób lekarze podchodzą do współczesnego leczenia, to jest taka trochę, wiecie, e, albo z czymś trafią, albo nie trafią. Oni sami nie wiedzą, o co chodzi, więc e, to ciągnie się też długo, dlatego że my nie mieliśmy czasu robić tych alergenów, bo to trzeba było bardzo daleko jechać.
E, no i na czym stanęliśmy? Na tym, że oni nic nie wiedzą. Lekarz też podejrzewał, że jest jakaś nierówna, e, przegroda nosowa. Ale to stało się bardzo dziwne, dlatego że Hussein z nikim się nie bił, nigdzie się nie przewrócił, nigdy też nie miał takich problemów i nagle te problemy się tak pojawiły znikąd. A więc, e, no, nie chcemy tak od razu rozcinać tego, bo, e, wiecie, oni nic nie wiedzą, oni nie mają pojęcia, z czego to się bierze, na czym to polega i właśnie ta medycyna to jest taka teraz, wiecie co, zależy na kogo traficie, zależy właśnie, em, e, o, jakie leki wam przepiszą, bo to zależy, z kim oni mają umowy, e, żeby to wszystko się właśnie kręciło. E, powiem wam, no ja jestem taka bardzo sceptyczna do tego, jak to wszystko wygląda, e, ale oczywiście no działamy dalej. Ale i teraz, e, zanim w ogóle, e, podejdziemy do tematu tak, żeby się...
Zajebiście.
Zanim podejdziemy do tematu, żeby, wiecie, coś rozcinać albo na coś się decydować, e, no to, e, kupiliśmy nawilżacz powietrza. E, o tym też myśleliśmy, że może właśnie to wszystko wynika z suchego powietrza, dlatego że ja Wam zawsze mówię, że, e, klimat nad Morzem Egejskim jest bardzo suchy. Ale Hussein, e, my mamy ten, e, taki nawilżacz, e, wiecie, kupowaliśmy te ampułki, Hussein się nawilżał tym codziennie, ale to mu na przykład zes-, zeszło wszystko i później, e, od nowa za chwilę zatkane, po prostu nie da rady.
You know what is good? Say garlic. Garlic is releasing a lot of fluid, but later it is.
Hussein mówi, że najlepszy jest, e, czosnek, że jak właśnie czosnek wsadził sobie kiedyś do nosa, wiecie, dwa ząbki czosnku, e, to mu wszystko tutaj w momencie zeszło.
Czosnek naprawdę.
No ale to, że schodzi, to tak, ale kwestia tego, żeby się znów nie zapychało cały czas. No i tyle. I powiem wam, nic jeszcze nie zjadłam, ale tak wygląda właśnie służba zdrowia. W ogóle wkleję wam może jakąś przebitkę tego, jak Hussein stał w tym szpitalu, e, i przyjechaliśmy na godzinę trzynastą. E, I oni powinni przyjmować od trzynastej, a, e, w ogóle od trzynastej trzydzieści dopiero lekarz był i zaczął przyjmować. I w ogóle Hussein mówi, że normalnie komedia. Wszedł, a lekarz tak, ustawia se wiatrak, ustawia se tą poduszeczkę, żeby mu było wygodnie. E, i wiecie, wszystko powoli, czyli tak samo jak u nas.
Normally, twenty thirty person are waiting for registration. They half hour they are waiting because all of them is on the lunch break. And doctor they are coming after one thirty.
Mm, ale właśnie, e, pomimo tego, że jestem bardzo zadowolona z tureckiej służby zdrowia, uważam, że nie ma problemu z dostępem do lekarzy, e, z tym właśnie jak szybko obsługują, no to wiecie, to ta obsługa jest taka sama, po prostu ci lekarze nigdzie nic nie wiedzą. Ja nie wiem, trzeba mieć ma-, mocne szczęście w życiu, żebyście trafili do lekarza, który, e, jest rzeczywiście, ma jakąś wiedzę, jest trochę takim pasjonatem i wie, o co chodzi, dlatego że większość lekarzy nie wie, o co chodzi. I tutaj lekarze też nic nie wiedzą, nie?
There are a lot of patients and every five minutes they are taking next patient, so they are not even spending time for the each each person.
Because here they are more focused on trying to take more patients than fixing uh, uh, them. So that's why people are more going private. Probably when I will go Ankara, kiedy jeśli idzie do mój mama dom, e, Ankara, Ank ja idę do prywatny hospital, dlaczego, że wiesz, dwa miesiące ja bywam w pierwszy doktor, który daje antybiotyki spraya, ale nic nie
Nic nie działa.
działa. Dlaczego, że teraz nie ma alergen i drugi raz ja bywam w Aydın. Jeden i pół godziny temu, temu jest, early.
Mhm. Mhm.
Ja bywam w hospitalu, jeden godziny nie ma osób, nie mogę rejestrować, nie mogę płacić. Naprawdę, ja masakra. Naprawdę wszystkie ludzie dają duże pieniądze, you know, doktor, lekarz, wiesz, wszystkie, ale nie ma osób, które może. Ja pierwszy raz ja oglądałem Didim i Kusadasi ja tak, w szpitalu ja byłem, ale Didim Kusadasi bardzo szybko, wszystkie ludzie dzia działa, pracuje, ale Aydın jaki komunistyczna, bo ja wiesz, nie ma osób, no, nie, osób nie pracuje.
W szpitalu.
Pierwszej godzinie pierwszej mam e, rezerwację to do, do doktor, ale nie ma ludzi. Doktor będzie jeden trzydzieści będzie tutaj, rejestrować, startować będzie jedenasta. Nie, nie ma osób, nie ma, ale masakra. Ja nigdy nie e, o, e, oglądałem jaki styl pracuje, styl, nie wiem, no to jaki może. Dobra, idę do doktor, lekarz. Pierwszy raz ja płacić trzysta turecki lira. Doktor e, trochę pięć minut ja mówi, mówię, a dobra, do, do, ja idę do innego pokoju dla alergen test. E, I jeszcze raz ja płacić siedemset Turkish lira.
Mhm. siedemset.
siedemset turecki lira, jeden tysiąc turecki lira ja płacić. Jeśli ja wiem, jeśli ja wiem, ja idę do płacić jakie duże pieniążki, tutaj mam, jest duży prywatny hospital. Naprawdę ja idę do prywatnego hospitalu.
Mm.
Wiesz dlaczego? Aydın sześćdziesiąt kilometrów dla mnie.
Mhm. Bo wiecie co, tak jak w Turcji, no nie wszystko też jest refundowane i te testy alergiczne, no to musieliśmy wykonać we własnym zakresie. I właśnie Hussein porównuje tutaj, że ten szpital Aydın, to tam, wiecie, nikt nie pracował, były opóźnienia, dlatego że w Didim i Kusadasi to tu powiem wam jest taki przerób ludzi, że jak macie wizytę na jakiś termin, to i tak wchodzicie wcześniej niż nawet jesteście umówieni na tą godzinę. Jest tak generalnie szybko i efektywnie. Poproszę herbatkę. I...
sto złotych.
Bardzo droga i tutaj właśnie wybierzemy się do Ankary e, i e, tam właśnie do jakiegoś prywatnego, może jakiegoś dobrego lekarza. Moje kochane, patrzcie, jakie to jest pieski. E, I tam właśnie, żeby ktoś zobaczył na to, ale wiecie, ja na przykład to nie ma takiego porównania, czy publiczne, czy prywatni, prywatne, bo wszyscy lekarze są tacy mocno skorumpowani i oni nic nie umieją i nic nie wiedzą.
Ale wiesz, mój, uh, what is uncle?
Wujek.
Mój wujek, który mieszka w Chicago, Ameryki, e, mówi, o, mój e, wujek jest e, samo problem, jaki ja mam, nie, nie można, ale kiedy mój wujek idzie do Istanbul, Istanbul jest duże chmury, nem.
Aha, wilgotność.
Wilgotność, kiedy, kiedy wujek idzie do Istanbul, wiesz, e, o, o, problem koniec.
Mhm.
Wiesz, jest chmury. E, dlaczego, że no, ja myślałem, e, wiesz, mój problem startować, kiedy mieszkać z DIDIM. Dlaczego, że ja myślałem, tutaj nie ma chmury, nie ma, wiesz, wilgotności, dlaczego, że mam bardzo, wiesz, tutaj.
Mhm. Wilgotności. Sucho.
So, wiesz, kiedy alergen test koniec, doktor nic nie mówi, a ja chcę odpowiedzieć, wiesz, co mam problem, co można, co, nie, nic, nie, nie ma alergen, nie wiem, jeśli, jeśli, jeśli może szczęśliwy albo nie, nie wiem.
No. No.
I don't know if I should be happy or not.
No. No właśnie chodzi o to, że później Hussein wrócił do tego lekarza, który powinien właśnie ocenić tą jego sytuację, ale wiecie, oni tak nic nie mówią, oni nie... Musiałby Hussein wrócić do tego pierwszego lekarza i dopiero tam jakoś inwestygować co dalej, ale generalnie lekarze, mi się wydaje, że nigdzie nic nie wiedzą. Oni tak, wiecie, kasę to wziąć, ale też nie zależy im bardzo, żebyście byli wyleczeni, no bo wyleczony, wiecie, pacjent, no to nie jest pacjent, więc no będziemy tak próbować. Właśnie teraz zamówimy ten nawilżacz powietrza. Będziemy właśnie próbować, czy to coś zmieni. Hussein był sceptyczny od początku, że on nie chce nawilżacza, dlatego że dla niego te inhalacje, on twierdzi, że nie działały. No ale teraz wiecie, już zrobiliśmy te alergeny, wiemy, że na pewno nie ma. Pylenie przestało. Ja wiem, że teraz są może jakieś jeszcze grzyby czy coś, ale Hussein miał to w alergenach teraz te wszystkie właśnie testy, więc też nic nie wykazało i zobaczymy. Powiem Wam, topimy się. Jest tak niesamowicie ciężki tydzień w Turcji teraz, że mi się nie, nie chce nawet wychodzić, dlatego że w ciągu dnia jest ponad czterdzieści pięć stopni.
Tak, bardzo dużo.
No, ja jestem cała mokra, wiecie, nie ma wilgotności powietrza, ale po prostu już jestem jak po prysznicu, no więc zobaczymy. Będę Wam dawała aktualizację, jeśli właśnie chodzi o tego lekarza, e, dlatego że e, wiecie, tutaj no, jest dostęp do lekarza, szybko to robią, ale zobaczymy właśnie, jak oni to, wiecie, badają. Na razie, na razie jakoś nie widać takiego zaangażowania czy jakiegoś rozwiązania, e, wiecie, takie lo-, losowe jakieś e, sugestie, takie sugestie, że nie chcę tutaj podważać oczywiście e, grona lekarzy na, e, i w ogóle ich kompetencji, ale wiecie co, takie rzeczy to sobie można nawet z Google'a wyszukać i, i wymyślać, dlatego że Jakby, no to nie jest nic takiego odkrywczego. Idziecie do y, tego lekarza i właśnie tutaj od początku oni powinni wziąć jakiś wymaz z nosa, powinien zlecić od razu alergię, a oni tak, najpierw y, co wam dają antybiotyki, faszerują was jednym antybiotykiem, nie działał. E, po miesiącu kazali przyjść drugi antybiotyk, nie działa. Wiecie, oni nie mają takiego też podejścia, y, że chcieliby się dowiedzieć, o co chodzi. Nie, już minęło pół roku i my dalej jesteśmy w tym samym punkcie wyjścia, dlatego że oni nie potrafią konkretnie leczyć. Tak samo jak w Polsce, mi się wydaje, że to wiecie, nie wchodząc w szczeg- nie wchodząc w szczegóły, to generalnie polityka świata jest tego, żebyście nie byli wyleczeni. I to się zgadza, tak jest również w Turcji. W Turcji wydaje mi się, że właśnie na operację piersi, na operację właśnie jak chcecie sobie poprawić twarz, nos, zrobić zęby, to tak. Jeśli chodzi o takie o le leczenie ogólne, nie wiem. Turcy, powiem wam, nie są lekomanami. Polscy, Polacy są strasznymi lekomanami. Strasznie lubią gadać o chorobach. Tego w Turcji nie ma. Wiecie co? To jest Polska, tylko taka, takie schorzenie polskie. Tutaj e, powiem wam, nawet babka Husajna, nie wiadomo na co ona jest chora, nikt o tym nie mówi. Tutaj e, na przykład wszyscy w Polsce w wieku moich rodziców biorą e, paczkę leków. Tutaj, tutaj jedyne co to matka Husajna se papierosa e, dawkuje i tyle. Ona nie bierze żadnych leków. W Polsce jest według mnie bardzo duża lekomania. E, I tutaj powiem wam, nie wiem na co ludzie chorują, jak to leczą, ale tak się nie słyszy. Ja tak nie słyszę, żeby rodzina Husajna gadała o chorobach, więc ja nic o tym nie wiem. Natomiast y, właśnie operacje plastyczne w Turcji tak, leczenie na razie nie polecam, chyba że trafimy na kogoś fajnego i coś wymyśli. Husajn twierdzi, że jest za dużo pacjentów i im się nie chce <laughs> leczyć ludzi. Może tak jest, nie wiem. Wydaje mi się, że kwestia, e, wiadomo, farta, jeśli chodzi na przykład o takie badania rutynowe, kontrolne, ja przez takie badania przechodziłam, to wszystko jest bardzo szybko, bardzo dobrze i na przykład na jednej wizycie załatwiłam badania, które w Polsce robiłabym rok, dlatego że musiałabym chodzić na skierowania czy coś, a tutaj na jednej wizycie.
Even,
Jeśli chodzi o kontrolę, o badania, to tak.
even,
Jeśli chodzi o leczenie, Husajn powiedział też, że właśnie bardziej może warto iść do prywatnego lekarza, dlatego że wtedy może szybciej znajdą właśnie tą przyczynę.
but even,
A tak to wiecie, a na przykład no robienie piersi, czy jakieś takie liposukcje, to wszystko, to to jest w Turcji oczywiście prywatne, to to działa super.
of course, no one is
No, więc słuchajcie, to tyle. Jest tak gorąco, że składamy się, dlatego że nie da się tu wytrzymać. Ja sobie jeszcze dojem, ale powiem wam, to jest z czekoladą.
try how
Mmm.
Which one's better?
Mm. Tahinie.
Tahin dla mnie też tahin najlepsze.
Mm. Słuchajcie, tahini najlepsze, mm, ale czekolada też dobra, no więc damy Wam aktualizację. Dobrze, że Pysia z nami zostaje, że nie ma alergenów. Wszyscy zostajemy w domu, nikt się nie musi z tego domu wynosić. A co lekarze tutaj stwierdzą? Może nic nie stwierdzą, zobaczymy. Także Turcja fajna, na cycki, na dupkę, na ząbki to tak. Na leczenie zobaczymy, właśnie może trafimy na kogoś fajnego, ale będziemy już pewnie szukać prywatnie.
Kiedy będzie w Turcji, naprawdę kupić boyoz z tahini. Naprawdę.
No, także polecamy. Jedyne, co Wam jeszcze możemy polecić, to na pewno takie bułeczki i bojo z tahini. Z czekoladą fajną, ale z tahini jest naprawdę super.
Tak, tak. A czekoladowa nie, tahini.
Ale fajne też, ja lubię czekoladę.
Tak.
A, i ekspres do herbatki, super herbatka gorąca w takim upale, czterdzieści stopni, to w ogóle e, też jest mega.
Naprawdę to.
Idziemy, Hussein już jest cały mokry. No, bardzo Wam dziękujemy za dzisiejsze wspólne śniadanko i do usłyszenia i do zobaczenia.